A u nas w ten weekend przedsmak świąt, czyli ryba po grecku. Oczywiście ze mną zrobicie ją bardzo szybko, będzie bardzo smaczna, no i oczywiście prosta w wykonaniu. Patrzcie, jak wygląda.
Ryby wybieracie sobie oczywiście jaką lubicie. U mnie to miruna. Ja kroję na takie mniejsze kawałki, obtaczam w mące i smażę na złocisty kolor. Solę i pieprzę dopiero po usmażeniu. No i czas na warzywa. Cebulę zeszklić. No i ja nie bawię się w krojenie. Kupuję włoszczyznę mrożoną. Pięknie pokrojoną, a warzywa zebrane w sezonie, kiedy są najlepsze. Sól, pieprz, ziele angielskie, koncentrat pomidorowy i ja ten tłuszczyk od smażenia ryb zalewam delikatnie wodą i również dodaję do warzyw. No i przekładamy warstwowo rybka, warzywka, znowu rybka i znowu warzywka. Można sobie jeszcze doprawić do smaku i ryba po grecku gotowa. Zrobiłam w sobotę po południu, w niedzielę do południa już jej nie było.
Mm. Smaczna na ciepło, czy też na zimno, ale tak naprawdę najlepsza jest następnego dnia, kiedy tak sobie wszystkim fajnie przejdzie i się przegryzie. Mm. Jedzonko to życie.